Cześć wszystkim, gnomik sobie leży. Czeka, tak wpadłem na taki pomysł, że nie mogę tego gaźniku namierzyć tam do stówki. Wszystko jest droższe. Nic na razie nie ma. To wpadłem na taki pomysł, że może tego gnoma wezmę i albo jeszcze raz spróbuję ten bak skleić, zlutować czy coś. A jak nie, to wstawię taki bak tylko z butelki plastikowej, żeby go odpalić i żeby pochodził sobie co jakiś czas. I później jak dokupię bak, to go montaż do rowera, bo to fajny silniczek jest. Sami widzicie, nie? Że mówię, no to fajna sprawa jest. Fajny motorek. Chciałoby się takim pojeździć, no bo to wiadomo, że tego nie ma. Silniczek fajnie się prezentuje. No może go wezmę jeszcze na myjnię i przemyję, żeby to wszystko się w miarę domyło, bo chemię kupię i w domu. No zobaczymy, jak to będzie, ale no coś trzeba pomyśleć, coś porobić. Silniczek fajnie się wygląda, by się poganiało, no mówię. Jakbyście mieli taki gaźnik, no to piszcie w komentarzach, odkupię, nie? Coś ciekawego, w dobrym stanie, to w dobrym, nie w dobrym, no, malowania może być, tylko żeby rurki były, nie? Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, lajkowania, komentowania. Filmów będzie więcej, podejrzewam, no będę się starał. No i będziemy robić produkcje, nie? Także y, filmowe, starać się, no także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, lajkowania, komentowania, także serdecznie zachęcam i do zobaczenia na kolejnym minucie. Na razie.